Taras widokowy Czarna Kępica w Kamionce Wielkiej to miejsce, które warto odwiedzić. Nie tylko ze względu na widoki. I to nie jest czcza gadanina, potwierdzają to Małgorzata i Lucyna, mieszkanki okolicznej Królowej Górnej, które bywają tu regularnie, bo tu, jak mówią, każdego z wrażenia zatyka.
Zatyka, tak, od tej przyrody, od tego wiatru wspaniałego, od świeżego powietrza, którego tak y, trudno teraz już niestety zdobyć. No i przede wszystkim piękne tereny. Tutaj się czuje taką wolność, prawda? Można poćwiczyć, pospacerować.
W tych okolicach to jest jedyne miejsce, gdzie można po prostu y, przyjść, odpocząć, poćwiczyć, y, no, zjeść sobie na przykład śniadanko po dłuż, dłuższej tam wyprawie. No, myślę, że, no, że, że bardzo piękne miejsce.
Jest gdzie odsapnąć i jest gdzie zjeść małe co nieco. Oprócz siłowni pod chmurką i miejsc do przesiadywania jest także kamienny grill. Samorząd gminy Kamionka Wielka tak to właśnie zaplanował i z powodzeniem sięgnął po fundusze europejskie.
W ramach te, tego zadania także został wydany taki przewodnik w języku polskim, słowackim i węgierskim, w związku z tym, że mamy podpisane porozumienia z gminą Kamienka na, na Słowacji, z gminą Melykut na Węgrzech. Tutaj także zastanawiamy się nad tym, żebyśmy zlokalizowali też amfiteatr. Już pierwsze wizualizacje są. Mam nadzieję, że, że to uda się w niedalekiej przyszłości zrealizować. Chcemy, aby po prostu mieszkańcy i przyjezdni mieli miejsce, gdzie można spokojnie odpocząć.
Świetny pomysł i dobre miejsce na odpoczynek. Warto zboczyć z głównej trasy w kierunku Krynicy. To propozycja dla Krakusów i warszawiaków, którzy zwykle cierpią na brak wrażeń.
Jest bardzo dużo właśnie, bardzo dużo takich pięknych miejsc, pięknych tras i już od trzech lat spotykamy się z koleżankami tutaj właśnie z naszej wsi. Raz w tygodniu, teraz może już rzadziej, ale początki były takie, że spotykaliśmy, spotykałyśmy się raz w tygodniu i wychodzimy w trasy.
To znaczy fajnie, że jest ta siłownia, też jest dla nas dzisiaj premierą, bo spacerujemy teraz o kijkach. Co by mogło być? Hmm. No, może dobrze byłoby, żeby tutaj więcej ludzi przyjeżdżało, powiem tak po prostu, zareklamuję przy okazji, bo fajnie jak jest jakaś grupa tutaj.
I proszę, i miejsce urokliwe, i życzliwi mieszkańcy, którzy takich widoków nie chcą chronić tylko dla siebie, a więc jeśli ktoś tu jeszcze nie był, to musi zajrzeć koniecznie.